Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Czuga i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dodawać presety do Adobe Lightroom, aby tworzyć swoje niesamowite zdjęcia. Stworzyłem ten odcinek, ponieważ również dla Was przygotowałem paczkę wakacyjnych filtrów, które będziecie mogli wykorzystywać. Tym bardziej, że nowe filtry będą wychodziły co tydzień. Będziecie mogli pobrać z mojej strony, ale te wszystkie szczegóły podam Wam w trakcie odcinka, dlatego zapraszam Was do oglądania. Program odpalony, kilka zdjęć wgranych, więc przechodzimy właśnie do dodania filtrów. Na samym początku stworzymy sobie nową grupę, różne są poradniki w internecie, czasami trzeba pogrzebać w plikach systemowych, ale ja tego odradzam, e, gdzieś tutaj grzebania, ponieważ jest łatwy sposób. Tworzymy tak jakby swój fikcyjny preset pierwszy razem z grupą. Tutaj klikamy na plusik przy nazwie presets, plus create presets i tutaj mamy nazwę presetu, to zostawiamy, tylko tutaj zmieniamy na nową grupę i wpisujemy na przykład wakacyjne filtry dwa tysiące dziewiętnaście. Create. Tutaj nic nie zmieniamy, ponieważ to jest fikcyjny filtr, my tutaj nie, nie tworzymy swojego własnego, na to pewnie będzie oddzielny poradnik. Create i utworzył nam się wakacyjny filtr. Nie usuwamy na razie tego presetu, który utworzyliśmy tutaj, dodajemy te, które pobraliśmy na przykład ode mnie ze strony internetowej, które przygotowałem, plusik, import presets i zaznaczamy te, które chcemy dodać. Kiedy presety są dodane, przechodzimy do tego naszego fikcyjnego prawym, delete i usuwamy i mamy już zrobiony folderek i mamy nasze filtry. Filtry oczywiście możecie stworzyć inne foldery i możecie je śmiało przesuwać, przenosić do folderów, które sobie stworzycie. Bo mogą być to inne filtry. Możemy również zerknąć, gdzie w tym plikach systemowych są te nasze filtry, na przykład najeżdżając na jeden z nich i Show in Explorer po kliknięciu prawym i widzimy, w którym miejscu te nasze filtry się znajdują. Tak? Czyli są tutaj w tym miejscu. To teraz jak używać tych presetów? Zanim klikniemy w ogóle w któryś preset, tak jak widzicie, możecie podglądać, jak wygląda zdjęcie przed jego nałożeniem. Czyli wchodzimy sobie na Green Laguna, tak sobie po prostu ponazywałem te presety, po prostu tak, o. E, Green Laguna na przykład i widzimy, jak zachowuje się zdjęcie. Po najechaniu na Medium Sun widzimy, jak zachowuje się zdjęcie i Soft Water, jak zachowuje się zdjęcie. Jeżeli chcemy użyć tego presetu, po prostu klikamy lewym przyciskiem myszy, on się zaznacza i nasz preset już jest. Jeżeli jakimś cudem nie spodobał nam się ten preset, e, i jednak stwierdziliśmy, że nie chcemy go, to tutaj klikamy przycisk reset i możemy wybrać sobie na przykład inny. Jaka jest ogólnie zasada używania presetów? Presety, które przygotowałem, e, nie nadają się do wszystkich zdjęć, to musicie się oczywiście przygotować na to. Ja te zdjęcia przygotowałem na lookach takich typowo wakacyjnych, czyli jest woda, gdzieś jest zieleń i tak dalej, więc nie wszystkie presety będą gdzieś tam pasować. Więc zobaczcie, na przykład mamy tutaj pana na wodzie, więc sprawdzamy. Tu już troszeczkę za mocny jest Green Laguna, Medium Sun już jest troszeczkę lepiej, ale najfajniej pasuje na przykład Soft Water. Tutaj w tym przypadku również możemy sobie sprawdzić, które najbardziej nam pasują.
Tutaj także możemy posprawdzać, jak pasują te filtry. To jest kwestia tego po prostu również waszego gustu, jak wy chcecie wasze, jak wy chcecie swoje zdjęcie tak naprawdę obrobić. Jak zapisać takie zdjęcie w Lightroomie? No na przykład powiedzmy, że tutaj klikamy sobie Green Laguna, klikamy na zdjęcie na przykład prawym, eksportujemy, eksport. Wyskoczy Wam okno, tutaj możecie wybrać folder albo bezpośrednio możecie to zrobić na pulpit. Eksportujecie i zdjęcie macie wyeksportowane na pulpicie. Mam nadzieję, że nauczyliście się właśnie, jak dodawać te presety. Pamiętajcie o tym, paczka wakacyjnych filtrów jest przygotowana, wszystko macie w opisie, gdzie trzeba wejść. Teraz pokażę Wam szybko, jak taką paczkę po prostu pobrać. Wchodzicie na moją stronę do zakładki wakacyjne filtry. Tutaj macie taki krótki opis, pokazane zdjęcia już po obróbce. Jak najedziecie, to jest przed, jak zdjęcie wyglądało, żebyście mogli zobaczyć, jak te filtry po prostu działały. I tutaj będą wrzucone dwa filmiki właśnie, jak używać filtrów na komputerze i jak używać filtrów na telefonie, czyli pewnie już widzieliście, że one są. I na samym końcu macie właśnie zapis do newslettera. Jeżeli chcecie właśnie pobrać te filtry, zapiszecie się do newslettera, wtedy przyjdzie Wam link aktywacyjny, aktywujecie newsletter i przychodzi Wam właśnie kolejny mail z paczką właśnie do pobrania tych wszystkich filtrów. Pamiętajcie, co tydzień będą wychodziły nowe filtry, dlatego zależy mi, żebyście zapisali się właśnie do newslettera, ponieważ będę Wam wysyłał kolejne informacje odnośnie nowych filtrów, żebyście gdzieś tam nie zgubili informacji na social media, na Facebooku, czy na YouTubie, czy na Instagramie. Będziecie dostawali to wszystko również na maila. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, no to jak najbardziej subskrybujcie, ponieważ takich rzeczy może być jeszcze więcej, oprócz poradników. I zostawcie komentarz, czy będziecie korzystać z tych filtrów i czy ogólnie odcinek Wam się podobał. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na kolejne. Na razie, trzymajcie się, cześć.